Cześć, tu Ola i oglądacie jak zawsze kanał Polegytravels. Dla tych osób, które nie wiedzą, aktualnie jesteśmy w podróży, ale niestety w Grecji zastał nas lockdown, y, dlatego musieliśmy zmienić troszeczkę formułę naszych filmów i dlatego wracamy na jakiś czas do filmów nagrywanych o Egipcie. Cześć, tu Ola i Mohamed. Od dwa tysiące dwunastego roku wspólnie podróżujemy po świecie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku zostawiliśmy pracę w Polsce i wyjechaliśmy w podróż z biletem w jedną stronę. Naszą podróż życia zaczęliśmy w Turcji. Aktualnie jesteśmy w Grecji. Dołączcie do nas w tej podróży. I dzisiaj wyjątkowo będzie temat o Egipcie, ale związany ze związkami mieszanymi, dlatego że chciałabym Wam powiedzieć trochę o tym, o czym warto pamiętać, zanim w ogóle wyjdzie się za Egipcjanina. Jest kilka takich wspólnych punktów zawsze w tych nieszczęśliwych historiach o Europejkach oszukanych przez Egipcjan i myślę, że jeżeli wcześniej jest się świadomym, jak te sprawy wyglądają, to łatwiej jest się przed takimi sytuacjami uchronić. I dlatego postanowiłam w ogóle nagrać ten odcinek. Pomyślałam, że skoro ma pomóc chociażby jednej osobie, która będzie w takiej sytuacji, to warto go nagrać i warto go opublikować. I pierwsza taka rzecz, o której pomyślałam, kiedy przygotowywałam w ogóle plan tego vloga, to było to, że musisz znać swoje prawa. Zwłaszcza te osoby, które planują później w Egipcie mieszkać, to przed w ogóle wzięciem ślubu i zamieszkaniem w Egipcie, no musicie wiedzieć, co wam się po ślubie w Egipcie należy, a co nie. To, co jest naprawdę najważniejsze, to zanim podpiszecie jakikolwiek dokument w Egipcie, to najpierw go tłumaczycie i dokładnie czytacie, a w razie wątpliwości konsultujecie z prawnikiem, a dopiero później podpisujecie. Niestety chyba wszyscy znamy takie historie z jakichś programów telewizyjnych, które opowiadają o nieszczęśliwych związkach z Egipcjanami, gdzie kobieta nagle mówi, że no, podpisała jakiś dokument, nawet nie wie, co podpisała, nawet nie wie, gdzie się ten ślub odbył, ale się odbył. Słuchajcie, nie jestem w stanie zrozumieć takiej sytuacji, gdzie ktoś podpisuje za granicą dokument, którego nie rozumie i nie ma pojęcia, co jest tam w ogóle zawarte. To jest dla mnie naprawdę trochę abstrakcyjna sytuacja, bo tak samo jak w Polsce nie podpisujemy żadnych dokumentów przed przeczytaniem, a prawo polskie jest nam o wiele lepiej znane, no to tym bardziej nie powinniśmy tego robić za granicą. Trzeba wiedzieć, że ślub pary mieszanej w Egipcie to jest ślub cywilny. On jest zgodny z zasadami islamu, ale jest to wciąż ślub cywilny. Mówię tu oczywiście o parach mieszanych Religijnie, dlatego że nie mam pojęcia, jak wygląda ślub, jeżeli cudzoziemka również jest muzułmanką, bo nigdy mnie to nie interesowało. Natomiast ślub par mieszanych w Egipcie jest ślubem cywilnym. I to oznacza, że przy spisywaniu kontraktu ślubnego można dopisać do niego różne punkty, które się chce i które uważa się za potrzebne w dalszym życiu, ale one muszą być zgodne z egipskim prawem. I jedną z rzeczy, która jest dozwolona w egipskim prawie, jest to, że Egipcjanin może mieć cztery żony. I ja teraz nie mówię, że to, że może, oznacza, że każdy <laughs> Egipcjanin musi i każdy te cztery żony ma. Wielożeństwo w Egipcie jest już coraz mniej popularne, tym bardziej w dużych miastach. Już się naprawdę rzadko zdarza, ale to nie znaczy, że nie zdarza się w ogóle. I bardzo częstym mitem, jeśli chodzi o śluby z Egipcjanami, jest to, że kobietom się wydaje, że mogą w kontrakcie ślubnym zapisać, że mąż nie może sobie wziąć kolejnej żony bez ich zgody, albo że w ogóle nie muszą czegoś takiego zapisywać, dlatego że tak czy inaczej one muszą wyrazić zgodę na kolejną żonę. I teraz muszę Wam powiedzieć, że to jest bzdura. To jest jeden z największych mitów, jakie krążą na temat ślubów mieszanych w Egipcie, dlatego że egipskie prawo wcale nie wymaga zgody pierwszej żony na to, żeby mężczyzna wziął ślub z kolejną kobietą. Jeśli będzie chciał, to ten ślub weźmie i pierwsza żona wcale nie musi o tym wiedzieć. Było kilka takich pomysłów, żeby do egipskiego prawa wprowadzić taki wymóg, że musi być pisemna zgoda pierwszej żony na to, żeby mąż wziął sobie kolejną żonę, ale to nigdy nie weszło w życie, więc nie dajcie się na to nabrać. Jeżeli ktoś Wam mówi, że coś takiego w Egipcie istnieje, to naprawdę nie wierzcie, bo na ten moment czegoś takiego nie ma. I tak jak Wam mówiłam, w kontrakcie ślubnym można zapisać rzeczy, które, które się chce, które są Wam potrzebne, ale tylko takie, które nie są sprzeczne z egipskim prawem. Możecie na przykład wpisać, że w przypadku, gdyby mąż chciał wziąć kolejną żonę, to wtedy musi dać Wam rozwód. Dlatego że wzięcie rozwodu w Egipcie wcale nie jest takie proste, jest dosyć skomplikowane. Jeżeli macie taki zapis w swoim kontrakcie ślubnym, no to nie ma już, nie ma wiele do gadania, nie ma już większych problemów, mąż po prostu musi dać Wam rozwód. Druga ważna sprawa to jest dziedziczenie. Zwłaszcza jeżeli zamierzasz mieszkać w Egipcie, dlatego że według egipskiego prawa chrześcijanin nie może dziedziczyć nic po muzułmaninie, nawet jeżeli jest członkiem jego rodziny i nawet jeżeli to jest żona. Działa to oczywiście w obie strony, dlatego że muzułmanin po chrześcijaninie również nic nie może odziedziczyć. I jeżeli znowu ktoś Wam mówi, że jest inaczej yy, i że wcale tak nie jest, że chrześcijanka może dziedziczyć po muzułmaninie, to to znowu jest kłamstwo, yy, bo niestety tak właśnie nie jest.
Nawet jeśli jesteś muzułmanką, to musisz sobie uświadomić, jak działa prawo dotyczące dziedziczenia w Egipcie, dlatego że ono jest w stu procentach oparte na prawie islamu. I to oznacza, że nawet jeżeli nie macie dzieci, to i tak dostaniesz zaledwie jedną czwartą majątku, a reszta trafi do rodziny męża. Jeżeli macie dzieci, no to ty dostaniesz jedną ósmą majątku, rodzice męża po jednej szóstej, a reszta zostanie podzielona między dzieci. Jeżeli to są synowie, to każdy z nich dostanie porówno, a jeżeli to są synowie i córki, to zawsze syn dostanie dwa razy więcej niż córka. Co zrobić w takiej sytuacji? W Egipcie nie ma czegoś takiego jak wspólnota majątkowa, więc to, co jest męża, jest męża, to, co jest żony, jest żony. Więc żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, że gdyby coś się stało, to nagle kobieta zostaje bez niczego, trzeba pamiętać o tym, że jeżeli kupuje się coś wartościowego, na przykład samochód albo mieszkanie, żeby zapisać to jako swoją własność. Wtedy macie pewność, że nikt wam tego nie zabierze. I tutaj jeszcze muszę wspomnieć o tym, że też znane są takie przypadki, że kobieta po prostu zmienia religię po to, żeby zostać muzułmanką i żeby móc dziedziczyć po mężu i żeby mieć więcej praw. To nie jest jedyna opcja. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że wy musicie zmienić religię. Nikt was nie ma prawa do tego zmusić. Po prostu warto dowiedzieć się wcześniej i skonsultować takie rzeczy z prawnikiem. Co zrobić, żeby się zabezpieczyć przed takimi sytuacjami, że zostaniecie na lodzie, dlatego że wyznajecie inną religię i prawnie nie możecie nic po mężu odziedziczyć. To nie jest tak, że musicie zmienić religię, żeby po prostu dostać więcej praw. Nie, po prostu musicie się dowiedzieć, jakie prawa macie i jak musicie o siebie zadbać, żeby nie zostać z niczym. Druga sprawa, o której chciałabym Wam opowiedzieć, to to, żeby nie tłumaczyć złego zachowania inną kulturą. Bo bardzo często gdzieś w komentarzach albo wiadomościach prywatnych pytacie mnie o takie rzeczy, czy jeżeli Egipcjanin zachowuje się tak i tak, to jest w porządku, bo tak wymaga od niego jego kultura. Słuchajcie, żadne zachowanie, które nie jest odpowiednie dla Was między osobami pochodzącymi z tej samej kultury, nie będzie też w porządku w przypadku Egipcjanina. Ja się oczywiście zgadzam z tym, że relacje damsko-męskie w Egipcie są zupełnie inne. To, co czasami w Polsce jest zwyczajnym spotkaniem, zwyczajną rozmową, w Egipcie może być uznane za flirt i już ludzie będą na to krzywo patrzeć. Oczywiście, że tak, ale ta, w takich sytuacjach, kiedy mąż sprawdza dosłownie wszystko, co robi jego żona, z kim rozmawia, do kogo wysyła wiadomości na Messengerze, z kim utrzymuje kontakty, jak się ubiera, czy sukienka nie jest za krótka, czy nie jest zbyt prześwitująca i ingeruje we wszystko, co ona robi, no to słuchajcie, to nie jest już tylko zazdrość. Jeżeli ktoś Was kontroluje i zabrania Wam decydowania o sobie, no to się nazywa przemoc domowa i to nie ma znaczenia, z jakiej kultury ta osoba pochodzi. Powiem Wam, że jak słyszę taki mit o tym, że jak Egipcjanin jest zazdrosny, to dobrze, to powiem Wam, że aż mną trzęsie i jestem przerażona tym, że kobiety w to wierzą i że powielają ten stereotyp gdzieś dalej. I kobietom, które dopiero poznają jakiegoś Egipcjanina, wydaje się, że to jest normalne i że powinny się na takie zachowanie godzić. Nie. Jeżeli zgodziłybyście się na takie traktowanie, jeżeli to była osoba z tej samej kultury, to tym bardziej nie powinnyście się godzić, jeżeli to jest osoba pochodząca z innego kraju. Także pamiętajcie o tym, nie ma co tłumaczyć żadnego złego zachowania i zachowania, które Wam osobiście nie odpowiada, tym, że ktoś po prostu pochodzi z innej kultury. To nie tylko Wy musicie się dostosować do jakichś ram kulturowych, zaakceptować pewne różnice, ale to też Wasz partner musi takie różnice zaakceptować w stosunku do Was. I to zupełnie przypadkiem doprowadza nas do kolejnej rzeczy, o której chciałam Wam opowiedzieć, czyli o tym, że szacunek działa w dwie strony. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że Wy idziecie ze swoim partnerem na przykład na ślub, który jest w Egipcie w bardzo tradycyjnej rodzinie, co oznacza, że mężczyźni bawią się oddzielnie i kobiety bawią się oddzielnie. Więc na przykład ty jako partnerka, i powiedzmy nie znając języka, mimo wszystko idziesz na to wesele i bawisz się z kobietami, chociaż niekoniecznie musisz się czuć bardzo komfortowo. A jednocześnie, kiedy jest odwrotna sytuacja i to wesele jest w twojej polskiej rodzinie, no twój partner stwierdza, że nie wejdzie do kościoła, bo po prostu jego religia mu na to nie pozwala. Widzimy, że coś tutaj jest zgrzyta, prawda? Ty okazujesz szacunek, partner tobie tego szacunku nie okazuje. Takie historie można by było mnożyć, ale wierzcie mi, że słyszałam takich mnóstwo, że mąż wymaga, żeby żona świętowała z nim Ramadan, natomiast sam w święta Bożego Narodzenia nie usiądzie przy stole z całą rodziną, dlatego że uważa, że to jest wbrew jego religii. Nie wiem, dlaczego tak jest, zawsze wymaga się od kobiet, żeby dostosowały się swoim zachowaniem, swoimi tradycjami i szanowały kulturę partnera do tego stopnia, żeby zapomniały o swojej. Że często się zdarza, że kobieta zmienia religię, zmienia sposób ubierania, zmienia swoje przyzwyczajenia, tylko po to, żeby jak najbardziej się dostosować. Jeszcze na dodatek uczy się języka, no bo przecież warto znać język partnera. Natomiast partner nie robi nic, ani nie wykazuje zainteresowania kulturą swojej partnerki, ani nie ma ochoty uczyć się języka, ani rozmawiać z jej rodziną, poznać jej znajomych, ani celebrować wspólnych świąt. No, coś w takiej sytuacji jest po prostu nie tak. Jeżeli ktoś się decyduje na związek mieszany, to te dwie kultury i dwie różne tradycje muszą się gdzieś spotkać po środku, a nie tak, że tylko jedna osoba będzie poświęcała się dla tej drugiej. I słuchajcie, to mi też przypomina takie stwierdzenie, które słyszę bardzo, bardzo często i to jest jedno z takich stwierdzeń, które mnie najbardziej denerwują w ogóle, jeśli chodzi o mówienie o związkach polsko-egipskich, a mianowicie to, że jeżeli masz męża Egipcjanina, no to bierzesz ślub z całym Egiptem, z całą jego kulturą i z całą rodziną swojego męża. Dlatego, że to nas doprowadza do takiego momentu, gdzie faktycznie to od kobiet oczekuje się, że one się dostosują i one w pełni zaakceptują kulturę swojego partnera. Ja oczywiście nie mówię o tym, że kulturze partnera należy się szacunek i jego rodzinie należy się szacunek, bo to jest oczywiste w, nawet w związkach, gdzie para pochodzi z Polski, tak? Wiadomo, że fajnie jest, jeżeli lubi się rodzinę swojego partnera, jeżeli dobrze się z nimi dogaduje i lubi się spędzać z nimi czas, no bo siłą rzeczy będzie się tych ludzi przez całą resztę życia spotykać. Więc fajnie jest, jeżeli macie dobry kontakt z rodziną partnera, jeżeli lubicie w ogóle Egipt, dlatego że no w jakiś sposób będziecie tam jeździć, będziecie tam wracać. No więc fajnie, żeby to był miły czas, a nie po prostu wyjazd do Egiptu za karę. Natomiast nie mylmy szacunku z tym, żeby poświęcić wszystko dla tej drugiej osoby i żeby podchodzić do kultury drugiej osoby tak zupełnie bezkrytycznie. Bo wiecie, y, mówi się kobietom, że y, jak wychodzisz za Egipcjanina, to bierzesz ślub y, z całą jego rodziną i z całym Egiptem, więc wszystko, co się dzieje w Egipcie, musisz uwielbiać i musisz akceptować, a wcale tak nie jest. Wręcz przeciwnie. To, że macie męża Egipcjanina, nie zwalnia was z tego, żeby krytycznie podchodzić do informacji na temat tego kraju i żeby te informacje weryfikować i żeby potrafić widzieć wady tego, co się w tym kraju dzieje. I jednocześnie smutne jest to, że jakoś nikt nie mówi na przykład Egipcjaninowi, że jak bierze ślub z Polką, to bierze ślub z całą jej kulturą i z całym jej krajem i że w takim razie powinien po prostu zapomnieć o swojej religii, o swojej kulturze i na przykład zmienić imię na bardziej polskie, żeby było ładniej, no bo w końcu wziął ślub z Polską, prawda? Nie stosujmy takich podwójnych standardów, bo to zawsze jest krzywdzące dla kobiet i yy, bardzo mnie irytuje to, że te stereotypy są głównie powielane przez yy, same żony Egipcjan, co mnie bardzo dziwi i Już w ogóle nie potrafię tego zrozumieć. Fajnie, jeżeli lubicie Egipt, lubicie egipską kulturę. Ja też lubię, ale to nie znaczy, że nie podchodzę krytycznie do niektórych wydarzeń i że nie mówię na głos, że coś mi się w Egipcie nie podoba i że wiele rzeczy jest bez sensu. Kolejna rzecz, która jest według mnie bardzo ważna, to jest rozmowa o wszystkim. I moim zdaniem po pierwsze to jest rozmowa o wszystkim, czyli wszystkie rzeczy, które Was w kulturze męża, przyszłego męża jakoś intrygują, ciekawią, o te wszystkie rzeczy trzeba pytać, ale później też te wszystkie informacje weryfikować, bo zdarza się na przykład właśnie, że to sami Egipcjanie mówią, że no przecież nikt tutaj już nie ma czterech żon, że to pierwsza żona musi wyrazić zgodę na pozostałe, albo mówią wam, że nie no, jako chrześcijanka to przecież oczywiście możesz po nim dziedziczyć w Egipcie, a i jedna i druga rzecz to, są, to jest po prostu nieprawda. Dlatego po pierwsze to jest wspólna rozmowa i rozwiewanie wspólnie wątpliwości na takie tematy, a druga sprawa to jest weryfikowanie tych informacji w innych źródłach na wszelki wypadek, po prostu, żeby mieć stuprocentową pewność. Żeby móc rozmawiać o wszystkim, oczywiście trzeba mieć też wspólny język i się nim na tyle dobrze posługiwać, żeby nie pozostawały żadne niedomówienia i też, żeby w związku nie było tematów tabu. Takim tematem tabu numer jeden w Egipcie jest obrzezanie kobiet. I to myślę, że jest rzecz, która powinna naprawdę interesować wszystkie kobiety, które planują związek z Egipcjaninem i powinna być obgadana kilka razy, dlatego że później dochodzi do takich skrajnych sytuacji, że po ślubie kobieta zachodzi w ciążę i yy, mówi na przykład, że stresuje się tym, że urodzi dziewczynkę i że mąż Egipcjanin będzie chciał ją obrzezać. Słuchajcie, w takiej sytuacji tylko i wyłącznie yy, żal mi tego dziecka, dlatego że takie rzeczy uzgadnia się przed ślubem i o nich się rozmawia i to nie raz, nie dwa, tylko taki temat się porusza przynajmniej kilkakrotnie, żeby mieć pewność, że y, taka sytuacja się nie zdarzy. I zaraz ktoś mi powie pewnie, że przecież można kogoś oszukać przed ślubem. Y, tak, moi drodzy, można oszukać. I y, można oszukać raz, drugi, można oszukiwać przez tydzień, miesiąc, ale bardzo trudno jest oszukiwać drugą osobę przez kilka lat. A ja wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś się decyduje się na ślub z drugą osobą, to zna tę osobę na wylot i naprawdę jest tej osoby pewny i jest pewny, że w tak ważnych kwestiach nagle nie nastąpi y, zmiana zdania lub nagle się nie okaże, że ta osoba y, oszukiwała. Ja powiem szczerze, że y, nie wierzę w to, że ktoś nagle po ślubie zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Naprawdę, można świetnie udawać, jeżeli widujemy się dwa razy do roku, na tydzień, no to ktoś może naprawdę świetnie grać inną osobę. Jeżeli znamy się tylko przez internet, ktoś może świetnie udawać, że jest kimś innym niż jest, ale jeżeli spędzamy razem no już kilka miesięcy, kilka lat, to naprawdę y, chyba trzeba było takiej osobie, która jest w stanie tyle czasu kogoś innego udawać, y, przyznać jakiegoś Oscara, bo inaczej tego nie widzę po prostu. Naprawdę nie wierzę, że ktoś w tak ważnych kwestiach zmienia swoją opinię o sto osiemdziesiąt stopni y, i nagle staje się innym człowiekiem. Nie, to raczej zazwyczaj jest kwestia tego po prostu, że y, nie było czasu na wystarczające poznanie się. I ostatnia rzecz, która mi przychodzi do głowy, to są wątpliwości. Moim zdaniem, znaczy nie wiem, może to jest bardzo staromodne teraz, w sumie nie wiem, od mojego ślubu minęło już trochę lat. Jeżeli ktoś bierze ślub, jeżeli ktoś decyduje się na taki poważny krok, to moim zdaniem to jest moment, że nie ma wątpliwości, że ktoś już jest na tyle pewny tej drugiej osoby i tego, że chce spędzić z nią kolejne lata życia, że nie ma żadnych wątpliwości, czy to jest ta odpowiednia osoba, bo już po prostu wie, że tak, że to jest ta odpowiednia osoba i zna tę osobę na wylot i wie o niej wszystko i mogą razem konie kraść, to znaczy oczywiście nie kradniemy, bo to jest przestępstwo, ale wiecie, o co mi chodzi. I po prostu to jest ten moment, gdzie tych wątpliwości nie ma, gdzie tych wątpliwości być nie powinno. A jeżeli jakieś wątpliwości przychodzą, że nagle myślicie, czy ten Egipcjanin nie jest ze mną przypadkiem tylko dla wizy, dla dokumentów, po to, żeby wyjechać z Egiptu, czy on nie jest ze mną dla pieniędzy, no to w takiej sytuacji powiedziałabym, że to nie jest odpowiedni moment, żeby w ogóle brać ślub. Bo jeżeli macie takie wątpliwości, to być może coś w nich jest. Nie chcę tutaj oczywiście nikomu doradzać absolutnie, po prostu uważam, że ślub to jest taki moment, gdzie powinno już się tę drugą osobę poznać, żeby takich wątpliwości absolutnie nie było. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że to był już ostatni odcinek, jeśli chodzi o w ogóle temat związków mieszanych. A nagrałam go po prostu na przyszłość, dlatego że uważam, że jeżeli ten odcinek sprawi, że chociaż jedna osoba zastanowi się trzy razy, zanim podpisze kontrakt ślubny w Egipcie bez czytania, to to już będzie bardzo duży sukces tego odcinka. Dziękuję Wam serdecznie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie sobie kanał, podeślijcie ten odcinek komuś, kto być może planuje ślub z Egipcjaninem, bo może się przydać i to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!